Bravo six. Going dark.
Hear the sound of the bells when the Lord gone. And the boys unleash hell when the war's on. Bloodthirsty when the boys put their paws on. Tell them that they go a little bit of course on. Put them on the battlefields where they take and lingering.
Squad redeploying.
Good as new.
Got you.
Circle collapse imminent.
You have a nice day.
Bring them to the way, break them in a requiem, throw them in the. Put a little
I hej, cześć, siemano, z tej strony MaklerGames, no, witam was bardzo serdecznie w kolejnym update video. I w dzisiejszym filmie na kanale będziemy sobie omówili, będziemy sobie omawiali o właśnie między innymi co tak naprawdę jest teraz w plikach gry, bo nie wiem, czy wiecie, ale e, na P C wyszedł update i przez to większość e, powiedzmy ludzi miało szansę teraz pogrzebać w plikach gry, więc przez to wiemy oczywiście e, kilka ciekawych informacji, których jeszcze nie ma w grze, a będą już niedługo. Między innymi nowe mapy, darmowe mapy, nowe lokacje, kiedy Alcatraz i ogólnie nowe stroje, skiny, emblematy i tak dalej, więc sporo tego jest. Mam nadzieję, że się wyrobimy tak około coś dziesięć minut, a więc zaczynamy. Ale zanim zaczniemy, pierw oczywiście mamy dwóch nowych subskrybentów, Wojsko kropka P L dziewięćdziesiąt cztery, bardzo dziękuję za subskrypcję, mieliśmy małą rozmowę i w sumie polecam zajrzenia na ten kanał, ponieważ bardzo jest dobry, ogólnie ten gość wie praktycznie wszystko o broniach, czy to w grach, czy to e, w real life, więc naprawdę polecam obczajenia, link macie w opisie, jakbyście chcieli obczaić. I druga osoba, która zasubskrybowała kanał, jest Krzychu L D Z, bardzo dziękuję za subskrypcję, mam nadzieję, że nie ominął cię właśnie e, inf-, najnowsze informacje w Black Ops cztery oraz generalnie w CallofDuty w gamingu, ponieważ ten kanał ma na celu przekazywać jak największe informacje w kodzie. Tak czy inaczej, przechodzimy pierw właśnie do głównej rzeczy tutaj, powiedzmy głównego dania dzisiejszego filmu. Między innymi ludzie ciągle pytają, gdzie jest Alcatraz. Zabrali Alcatraz. Nie ma Alcatraz w grze. No, a ja już służę z odpowiedzią. Alcatraz powraca we wtorek, czyli już za cztery dni. Dziś mamy sobotę, niedziela, poniedziałek, wtorek. I oczywiście Alcatraz powraca, więc e, tak, nareszcie wracamy do, do chaotycznego trybu, którym jest Alcatraz, tym razem ze zmienionymi lokacjami. Tak jest, zostały dodane powiedzmy dwie nowe lokacje, no jak policzysz powiedzmy, że trzy, ponieważ jak widzicie teraz to zdjęcie, Cell House, czyli główny budynek zostanie kompletnie, może nie kompletnie, ale znacznie spora część będzie właśnie wyglądała tak, jakby czołg walnął prosto w główny budynek i przez to mamy ogromną dziurę, która, która jest naprawdę jakby otwiera dużo przestrzeń, więc naprawdę będzie, będzie kompletnie inny gameplay tak naprawdę w tym głównym budynku niż teraz jest, wiecie, jest dużo pomieszczeń, gdzie możesz się schować i tak dalej. Oczywiście wciąż tak będzie, tylko będzie oczywiście zmieniona cała ta jakby o, całe otoczenie tej lokacji, więc ja się już naprawdę nie mogę doczekać, jeśli chodzi o tą całą destrukcję. Druga rzecz oczywiście, którą widzieliśmy na trailerze, jeśli chcecie obejrzeć trailer, link w opisie, tam właśnie pod koniec traileru widzieliśmy, jak Alcatraz ma dwie nowe lokacje, ponieważ tych dwóch nowych lokacji jak do tej pory nie było. I między innymi, jak widzicie, jest Submarine, będziemy mieli taki statek właśnie podwodny, który, na którym będziemy mogli oczywiście lądować, zbierać loot, więc tak, oczekujcie, że będzie bardzo dużo ludzi lądowało na początku właśnie we wtorek, ponieważ każdy będzie chciał, wiadomo, obczaić nową lokację, więc no przygotujcie się na hot dropy. Yy, I oczywiście jest druga lokacja, między innymi rozwalony statek, właśnie jak widzicie na ekranie, będzie kompletnie taki, wiecie, zgruzowany, rozwalony, zardzewiały wrak leżał, więc tam pewnie też jakaś, jakiś lód będzie i tak dalej, więc oczekujcie tego, że właśnie tam będzie dużo ludzi latało na początku gry. No i tak generalnie jeśli chodzi o Alcatraz, to na tyle, no ja się nie mogę doczekać, pewnie coś tam jeszcze jakieś szczegółowe pozmieniali informacje, jeśli, jeśli będą jakieś info na ten temat, podam wam więcej w przyszłym filmie. A więc tak jak mówiłem na początku filmu, mamy nowe kamuflaże, które są powiedzmy w plikach gry, ale jeszcze nie ma w grze, nowe uniformy i tak dalej. A więc może zacznijmy od kamuflaży na broń. Jak widzicie na ekranie mamy dwa nowe kamuflaże, między innymi Beacon Camo, czyli to będzie właśnie e, no Beacon Camo, sama, sama nazwa cała mówi, co to jest. E, nawet spoko kamuflaż, tylko najbar- największe pytanie, najbardziej interesujące. Czy to będzie do kupienia za oczywiście cod pointsy, za prawdziwą kasę, czy, czy to będzie, wiecie, w grze do zdobycia za darmo, czy coś w tym stylu. Ja mam nadzieję, że właśnie to będzie coś do zdobycia, chociaż wątpię, ponieważ to jest Activision i naprawdę teraz za wszystko musisz płacić w tej grze. No i kolejny kamuflaż wygląda w, tak, w ten, tak, w taki sposób, no naprawdę nie wiem, co to tak naprawdę jest, nie wiem, jakieś koniczynki, jakieś, jakieś kwiatki, liście, no nie wiem. Tak czy inaczej, to są te właśnie dwa kamuflaże, które zostały znalezione w plikach gry. Kolejne, kolejne rzeczy, kolejne rzeczy, które zostały znalezione w plikach gry, jest właśnie ten strój na, na baterii. Tak mi się wydaje, że to jest baterii, ponieważ ciężko powiedzieć, ponieważ te stroje naprawdę zmieniają całą postać, dosłownie jakby była inna osoba. Czy ten na przykład jak Ajax był jak w stylu, maf-, w stylu mafiozy, czy teraz właśnie baterii, czy Prophet jest w stylu pirata. Naprawdę podobają mi się strasznie te stroje, lecz no pamiętajcie, one będą na pewno płatne, ponieważ to są te stroje, które, które powiedzmy są najlepsze, wyglądają najlepiej i nie oczekujcie, że będą za darmo. I teraz kolejna bardzo ogromna informacja, między innymi jak wiecie, ostatnio otrzymaliśmy darmową mapę. Ej, tą mapą był Grind, właśnie jest teraz w multiplayerze dostępna i to jest mapa z Black Ops dwa, co prawda zremasterowana, ale jest za darmo, prawda? E, Lepsze niż, niż nie dostać mapy, prawda? I właśnie po-, krążą plotki, że dostaniemy kolejną mapę, między innymi Splash. Jak widzicie na ekranie, te zdjęcie jest prosto z plików gry i jakby tak naprawdę co w plikach gry z Black Opsie, Black Opsie cztery, co by robiło to zdjęcie? Nie wiem, czy wiecie, ale to jest mapa Splash, właśnie Splash to, był, to była mapa z Black Opsa trzy właśnie.
Ta właśnie mapa była jedna jakby taka, wiecie, z większych pod tym względem, że dawała takie nam odczucie właśnie, że jesteś na wakacjach i tak dalej, wiecie, taka wakacyjna, letnia mapa, więc ta mapa podobno powraca i no i za darmo, wow, za darmo kolejna mapa, aż mi trudno w to uwierzyć, no raczej nie do Season Passa, ponieważ jak już wiecie, jeszcze musimy dostać pięć nowych map, między innymi e, mamy piątą operację oraz szóstą i prawdopodobnie w jednej operacji dostaniemy dwie mapy, a w kolejnej operacji dostaniemy trzy mapy, więc jakby otrzymamy te dwanaście razem map, które nam Season Pass oferuje. Ale mi, mam nadzieję właśnie, że ta mapa będzie darmowa, ponieważ w plikach gry na, naprawdę jakby remastery raczej by nam nie dawali, e, wiecie, w Season Passie, ponieważ w Season Passie już otrzymaliśmy jeden remaster, między innymi mapa V M D, właśnie ta śnieżna mapa, którą w Black Ops jeden otrzymaliśmy ją jako remaster, jeśli chodzi o jakby część Season Passa, ale mam nadzieję, że Splash by nie był tą mapą, tak czy inaczej prawdopodobnie powraca do Black Ops cztery. No i kolejna rzecz, między innymi, jak widzicie te bundle, to są bundle właśnie, które oferują nam postacie, które, które na przykład ktoś nie miał wtedy szans otrzymać, kupić, zarobić. Właśnie w tej chwili e, niedługo będzie miał szansę właśnie kupić tą e, postać wraz z tym oczywiście kilka skrzynek, no więc to wszystko będzie płatne. Te wszystkie zdjęcia są z plików gry, więc no, niedługo zostaną wkluczone do gry i do, do, ogólnie do czarnego rynku. Tak samo jak widzicie ten Mastercraft Spitfire właśnie bardzo pięknie, bardzo ładnie on wygląda, ponieważ jak widzicie ma taką z tyłu jakby ośmiornicę, kałamarnicę, cokolwiek to jest. Bardzo fajnie wygląda oczywiście, jak widzicie jest plus osiem skrzynek, więc no będzie coś kosztował. Same skrzynki kosztują już, wiecie, osiem dolarów, czyli to będzie ile? To będzie jakieś już trzy dychy około, nie wiem, coś około, około tego, więc tak, Spitfire, Mastercraft i w ogóle to będzie wszystko w czarnym rynku prawdopodobnie płatne i w miarę drogie. Jak widzicie, kolejna rzecz, kolejna postać, która też będzie płatna, prawdopodobnie Sergi właśnie, na którego czekamy. To jest właśnie ostatnia postać, na którą czekamy, jeśli chodzi o ten cały sezon Days of Summer. I już mamy oczywiście Masona, mamy Seraph Hall, mamy Blackjacka i właśnie została nam ostatnia postać, między innymi Sergi, już nie pamiętam jak on miał nazwisko, on był z Black Ops dwa właśnie z kampanii. No i niestety będzie do kupienia, zresztą jak widać na tych zdjęciach. Oczywiście, jak już mówiłem, wszystko może ulec zmianie, ponieważ to jeszcze jakby jest, wiecie, to jest jeszcze jest jakby w plikach gry, więc wszystko może ulec zmianie, zanim zostanie wprowadzone do gry. E, oczywiście ta, jak już mówiłem, ta postać będzie do kupienia, ponieważ jak widzicie macie na ekranie osiem skrzynek plus dostajecie, gdy kupicie tą postać, więc e, no ja w sumie wywalone mam to, po tą, na tą postać, ponieważ ta postać będzie do, dosyć wielka. To, to była jedna z największych postaci w ogóle w Black Ops jeden. To był taki trochę... Ten koleś był taki, wiecie, nie wiem, dwa metry miał ponad, więc był dosyć dużym wielkoludem. Ciekawe jak to będzie w Blackoutie, ponieważ wiecie, tym większa, większa postać, tym większe hitboxy, tym łatwiej cię trafić. Nie wiem, jak gracie małpą, to naprawdę łatwo was trafić, jak gracie, nie wiem, e, Scarlet czy Misty, to naprawdę ona jest chuda w talii i tak dalej, więc trudniej ją trafić. Ale kolejną rzeczą, którą znaleźliśmy w plikach gry, jest oczywiście ten miecz, tak jest. Melee broń powraca, kolejna nowa, odświeżona wersja, między innymi jak widzicie ten miecz na ekranie. I no miejmy nadzieję, że tym razem nie będzie kosztował trzydzieści dolarów, czy tam Przelicza-, przeliczając na polskie jakieś sto dwadzieścia złotych, o ile pamiętam, więc e, to było głupie, gdy oni dodali ten młot właśnie do Blackouta, do ogólnie i mogłeś kupić go i oczywiście używać w multiplayer i to kosztowało aż połowę wartości gry, to była masakra. Miejmy nadzieję, że tym razem, y, to nie będzie tyle kosztowało i wiecie, będzie w takiej racjonalnej, rozsądnej cenie. Ale prawdopodobnie nie, prawdopodobnie nie, ponieważ to jest Activision, tak czy inaczej znaleziono nową, e, broń w plikach gry, jak widzicie, ten miecz. Kolejna rzecz oczywiście jest nowy miesiąc, czerwiec, no i mamy oczywiście nową paczkę Twi-, Twitch Prime, więc jeśli chcecie ją zgarnąć, ono, ona oczywiście jest za darmo, więc jeśli chcecie ją otrzymać, po prostu musicie założyć konto na Twitch, na Twitchu, połączyć konto właśnie z tam, e, PlayStation, o ile pamiętam, i dostajecie właśnie, e, darmowe skiny. Jak widzicie, tutaj mamy taki skin na broń, e, mamy oczywiście jakiś tam celownik i coś, i emotkę, więc tak naprawdę trzy rzeczy dostajecie, no i to za darmo, więc czemu nie, prawda? Ale najbardziej co mnie obawia, co zostało znalezione w plikach gry, to właśnie te zdjęcia, które widzicie, między innymi Auger, Mastercraft, który już, który już jest w grze, wiecie o co chodzi. To jest strasznie głupie, bo wiecie, jest nowa operacja i tak dalej, dru-, druga operacja, jakby druga część operacji Spectre Rising, czyli Days of Summer, i będziemy otrzymywali te właśnie stare rzeczy, które już były w grze wcześniej do zdobycia i jakby one, te, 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 te rzeczy będą znowu wpierniczane do właśnie rozkazów specjalnych i oni będą nazywali to nowymi rozkazami specjalnymi, mimo że to są, wiecie, już stare rzeczy, które większość graczy ma, ponieważ kto gra oczywiście, y, systematycznie w Black Ops cztery ma te rzeczy wciąż, więc to jest strasznie moim zdaniem głupie, że jakby nie, jakby nie mogli w żadnym rynku gdzieś to, wiecie, na bok odłożyć i nie wiem, tu możesz kupić to z tej operacji, z tamtej, to, no, no, to jest masakra, to jest takie głupie, że oni to wpierniczają do właśnie rozkazów specjalnych, te stare rzeczy i nazywają to nowymi rzeczami, moim zdaniem to jest takie głupie. Ale jak widzicie, mamy kolejny skin właśnie na, y, Zero, bardzo fajny moim zdaniem, taki wiecie, mgławica, coś w tym stylu. Chyba już był, e, w grze podobny skin, ale jak widzicie, to tu mamy dziesięć skrzynek do zdobycia oraz jedną skrzynkę, która wam właśnie oferuje, yy, no broń, broń właśnie, między innymi broń M K dwa lub broń jakąś, która jest oczywiście zablokowana, między innymi Peacekeeper, Locus, e, nóż balistyczny, czy, czy tam, no wiecie, bo oczywiście cztery bronie są za-, zablokowane za ścianą skrzynek, więc tu właśnie, właśnie będziecie mieli okazję zdobyć, jak kupicie tą, ten skin, prawdopodobnie coś około trzydziestu dolarów, pewnie będzie to kosztowało, czyli jakieś sto dwadzieścia złotych. Miejmy nadzieję, że nie, ale jak widzicie, mamy skin, więc to raczej też będzie trochę kosztowało. Mamy dziesięć skrzynek oraz, e, no, gwarantowaną skrzynkę, która wam da ski-, skin, więc to naprawdę pewnie sporo będzie kosztowało. Kolejna rzecz oczywiście, którą widzicie na ekranie, jest, e, strój na baterii, moim zdaniem, no fajny, ten taki wiecie, wakacyjny, on był też na trailerze. No i też oczywiście dziesięć skrzynek oraz jedna gwarantowana skrzynka, która wam oferuje broń. Więc z generalnych informacji to chyba tyle. A jednak nie, jednak po tym jak zobaczyłem, jeszcze zostało kilka bardzo ciekawych zdjęć, między innymi e, tryb zombie, tak jest, tryb zombie w Black Ops cztery już otrzymuje niedługo mapę do zombie jakoś na początku lipca, czyli jakieś trzy cztery tygodnie i mamy tą mapę. A zgadnijcie, co otrzymujemy wraz z tym.
Otóż to, właśnie jak widzicie to zdjęcie, każdy oczywiście fan zombie wie, co to jest, to jest Ray Gun Mark dwa, który oczywiście był w Black Opsie dwa oraz w trzy w trybie zombie i powraca do Black Opsa cztery. Prawdopodobnie właśnie gdy nowa mapa wyjdzie, otrzymamy e, nowy Ray Gun i tym Raygunem właśnie jest Mark dwa Wonder Weapon, czyli wspaniała broń, która ratuje nas no przeważnie w większości sytuacji, gdy oczywiście utkniemy, czy nas zombiaki e, oczywiście próbują zabić i tak dalej. Ta broń jest naprawdę niesamowita i miejmy nadzieję właśnie, że zostanie dodana, ponieważ oczywiście to nie znaczy, że jeśli ta broń jest w plikach gry, to nie oznacza, że ta broń będzie oczywiście w grze. Oczywiście wszystko może ulec zmianie, ponieważ jak to już mówię, mówiłem, e, oczywiście wszystkie jakby rzeczy w plikach gry jeszcze są nieoficjalnie mm, jakby niedokończone i mogą ulec zmianie, więc no, możemy oczekiwać, chociaż nie oczekujcie nigdy zbyt wiele, ponieważ nie będziecie wtedy e, zaskoczeni, zawiedzeni. Tak czy inaczej przechodzimy do kolejnej rzeczy. Jak widzicie, mamy tutaj e, bardzo ciekawe zdjęcie, między innymi jak widzicie, to jest czarny rynek Black Ops cztery, tylko że ma bardzo dziwną tabelkę, której jeszcze nie ma w grze. Jak już mówiłem w moim wczorajszym filmie, yy, niedługo w Black Ops cztery będą kontrakty, więc właśnie tymi kontraktami będzie wypełnianie zadań, otrzymywanie skrzynek i wiecie, mieć jakąś przewagę, raczej mieć jakąś szansę na zdobycie jakiejkolwiek broni. Właśnie jak widzicie na ekranie, to ta tabelka nam przedstawia właśnie no duplication or rare, legendary, epic, czyli gdy otrzymamy rare, czyli rzadkie, legendarne albo epicki sprzęt, nie ma szans, że dostaniemy duplikat, więc to będą bardzo fajne moim zdaniem skrzynie, a raczej jakby zadania do wykonywania. Jak widzicie, mamy jeszcze y, znak CryptoKey, nie wiem, czy wiecie, ale w Black Opsie trzy kryp, znak CryptoKey to był właśnie, to była taka waluta, która y, była oczywiście w grze i mogliśmy ją, ją użyć poprzez oczywiście kupywanie różnych skrzynek i tak dalej, kontraktów, więc y, jakby nie musieliśmy wydawać codpointsów tak naprawdę, żeby zarabiać te skrzynki i tak dalej, więc mam nadzieję, że ta waluta powróci. Jak widzicie, mamy kolejne bardzo ciekawe zdjęcie, w sumie nawet nie wiem, co ono oznacza. Jakby mamy jakąś taką złotą czachę i celownik na tej czaszce. Nie wiem, napiszcie w komentarzach, co to jest, czy to jest jakiś nowy game mode, jakiś nowy tryb w Blackoutie, czy coś, nie mam pojęcia, co to jest, ale no. Zobaczymy. Mamy oczywiście nową animację, która niedługo będzie w grze, jak widzicie numery. Teraz w grze właśnie mamy tą fioletową duszę i niedługo otrzymamy jeszcze kolejny efekt śmierci, między innymi numery. I ostatnim zdjęciem, ostatnią rzeczą taką ostateczną, już więcej nie będzie żadnych zdjęć na dzisiaj, jest właśnie to. I tak naprawdę nie wiem, co to jest, ponieważ to wygląda jak jakiś router, no nie wiem, jakiś, jakiś taki sprzęt, który będzie w multiplayerze czy w Blackoutie. Nie mam pojęcia naprawdę. Jeśli macie jakieś, jakieś tutaj pomysły, nap-, napiszcie w komentarzach, ponieważ nie mam pojęcia naprawdę, co to może być. E, nie wiem, wygląda jak jakiś, nie wiem, na przykład w Rainbow Six Siege mamy takie coś właśnie i to się nazywa mute. I to jest jakby zagłuszacz, który blokuje jakby, blokuje wyważanie wła-, włazu i tak dalej, więc zobaczymy, jak to będzie działało, będzie w Black Opsie cztery. E, tak czy inaczej, dzięki za oglądanie, naprawdę zostaw lajka, jeśli film podobał, da, bardzo mi to dużo pomoże, a tobie zajmie tylko sekundę. No i co, no i subskry-, subskrybuj kanał, jeśli chcesz otrzymać najnowsze informacje w Black Ops cztery oraz generalnie w CallofDuty i ogólnie w gamingu, ponieważ coveruję właśnie, gdy jakiś nowy trailer wychodzi, e, kiedy nowa gra i tak dalej, więc jeśli coś z tego cię zainteresuje, polecam do subskrybowania. Tak czy inaczej, ja, ja spadam, na razie, Makler out.